Siema, z tej strony Qsenox, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ze mną Ashi.
Siema, siema.
A dzisiaj sobie nagrywamy tylko loot z przeciwnika, którego zabijemy. Na przykład zabijemy jednego przeciwnika, no typa, nie? I zbieramy z niego loot i tak z następnymi osobami. Ashi, powiedz mi, ile mają zostawić lajków, bo dawno nie było odcinków.
No i tutaj 30 ma być, 30 ma być, ma być, ma być.
Okej, 30 lajków gotowe. Bo dawno też nie nagrywałem odcinków z Ashim.
Dobra, wbijamy u mnie 200 subów i robię giveawaya na 200 nie?
No i możecie też wbić do Ashiego w opisie link.
No.
I pamiętajcie o kodzie w sklepie Qsenox331.
104 suby, więc jak wbijecie widzowie, wbijecie do mnie na kanał i wbijecie mi tam 200 subów, to robię giveawaya na 20 PSC, nie? Więc polecam.
Może tak, może nie.
Dawaj.
Dawaj na 100. <laughs> Albo na 200.
Jak, ej, na 100 to dam wtedy, kiedy będzie na ten, na tysiaka.
Aha. Dobra, ja już jestem na parkingu i już mam pompę.
Na każdej city będę rozdawał, wiesz, tam A ja tu mam ten. Masz typa?
Tak. Jak mnie takie coś by zabiło.
To czekaj. Czekaj.
Ale mogę sobie przynajmniej bota zabić, żeby mieć coś innego niż pompa. Chłop leży z fioletową pompą.
Ja pieprzę, niebieska pompa. Z fioletową. Już jego lotu daję.
Ja już mam full wszystkiego. Lecę na twoją stronę.
Dobra.
Brawo. Ashi, dam ci potkę, okej? Masz potę.
A to nie jest... O właśnie, to jest skrzyneczka. Tak. Czekaj. Bo otwieram skrzyneczkę, gdzie z niej może być ten.
Masz jeszcze tutaj skrzyneczkę, Ashi, no. No właśnie, fioletowa pompa.
No niebieska.
Co masz?
To jest fioletowy ten. Star. Złoty star. Ale że?
No widzisz. Aj, Ashi, pij potę. Szybko pij.
Gdzie ta pota? Chodź.
Ile ty masz? Ile ty masz HP, bocie? Już lecę, czekaj chwilę, Ashi.
To są w ten.
Mogę wziąć. Nie idź. Dam ci pocki.
No to
Dostał?
Walony jeden. Ej, ej, szybko, szybko.
Nie, walnął mi prawie 200.
Proszę, proszę.
200 dostałem prawie. Biorę z tego chłopa lód, musisz mi go zostawić. Ty bierzesz z tamtego, nie?
Ja z tamtego biorę, no.
No właśnie. Ale powinien być jakiś dobry, nie?
Żebym miał sparka, błagam, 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 żebym miał sparka.
Ja też. Jezu, on miał auga.
Jest, fioletową miał. Auga miał. O, nice.
Ej, mam trzy duże, chcesz?
No, możesz dać.
Masz. Czy ja wziąłem tą dużą? I bierz małe jeszcze pij. Szybko.
Okej.
Czemu?
A jak nie ma, jak nie. Daj mi jedną dużą, no.
Małych nie pijesz?
A ten chłop miał dobry lot się. Jeszcze miał te górne. A, to zmarnuję. To dzisiaj to. Chodź wasze splesze.
Ja mam jednego. To ci mogę rzucić.
A jednego splesze mieli, dobra. Jednemu dałem za 119. Dobra.
Ej, ale ładnie idzie. Trzy fragi mam.
No.
Ale chłop tu wjechał. Professional activities.
Chodź helką.
Czemu żeś to zbudował? Teraz wyjechać nie mogę. A!
Helką, chodź. Chodź helkę.
A, helkę, dobra. Chłopy, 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 chłopy.
Albo, dobra.
Leży chłop prawie. Leży. A drugi jest w środku. Dostał. Jaki on miał gówno lód? Muszę z niego brać, no muszę, no. On miał trzy zielone.
A tamten gdzie jest?
W środku. Ja mam same zielony lód. Tamto zostawiłem, mam PMA zielonego. Może ten gościu będzie miał więcej. Znajdź mi jakiegoś dobrego gościa, żebym mógł go znaleźć i zabić, bo ja tyle lepszy lód, a nie takie coś.
Gdzie się dostał? Ja pieprzę, nie!
No przecież patrz, co ja mam!
No nie!
Ale chociaż masz starka. A nie.
Dawaj szybko, bo tam są typy.
Chłopa mam tutaj gdzieś. Brawo. Dobijecie go. On miał gówno, nic nie miał. Biorę z tego gościa lód. Dobra, on miał chociaż trochę coś innego lepszego. Nie, nawet go nie zabijaj, nie zabijaj go, Ashi. Uciekaj od niego, on ma takie zero i on ma gówno w ogóle. To uciekaj od niego, nie, nawet go nie zabijaj.
Ja zabiłem go.
No ale on ma nic. Dobra, jak wolisz. Ej, nie dedniemy, nie? Ja mam dużo leczenia dla nas, ale nie mam, mam pod kewa, ale nie mam pod życie. Ashi podlecisz?
No leć tam do strefy. No dobra. Ale jeśli lecisz już do strefy, to nie, bo tam jest to.
Siadaj szybko. Szybko, bo ja nie przeżyję.
Wejdź. Jeszcze jeden ale też. Teraz zabić. Ja dobrze, że miałem blisko domu, to.
Ja tam nic nie widzę w tej strefie. Widzowie, pozdro.
Chodź.
Widzowie, pozdro dla tych, co coś widzą w tej strefie. Czy... Jezu, co za chłop! <laughs> Jakbyś spadł na dół, to był hit.
Ja teraz też nie, dupka.
O, apteczka. A, moja. <laughs> Też miałem tyle samo HP co ty. 6 potek jest. Czekaj chwilę. Widzowie, poczekajcie chwilkę. Ja coś muszę tylko sprawdzić. Dobra. Dlaczego ty strzelasz?
Tylko. Halo.
Do chłopów?
A, no.
Nie będę ci go kradł. Jakby co. Co to było? Zabijesz czy nie? Brawo. Co miał?
Jo, ale fajny lód.
Ja co miał?
MK.
No to brawo.
Zielono.
O, wezmę sobie.
No, bandażownica. A tamten uciekł tym.
Potrzeba by ci trochę życia, nie? O, masz bandażownicę, to koks. Ja za chwilę się uleczę szybko dużą.
Nie wiedziałem chłopa jeszcze.
Ja mam 12 potek, a ty? Coś masz?
Ja tylko bandażownicę. I mamy jeszcze zdychać
Okej, no to dobrze, że masz bandażownicę, bo ja nic nie mam pod życie.
No.
Ja się leczę dużą szybko.
15 tylko.
Zawsze na 20 HP.
A dobrze, zielono.
Ja mam niebieską i szarą memkę.
Nice.
I tam.
O, grzybki, grzybki, grzybki. Grzyby, grzyby. Może za to wezmę grzyby, żeby mieć leczenie. Biorę grzyby.
No. Lecimy.
Że grzyba Ile ma XD to jest?
Ile masz fragów?
5.
Ja też 5. No to 10, koks.
S? Tak, to był lama.
A tak może jeszcze z 5 fragów i będzie dobrze.
Ja biorę grzyby.
Okej. Bierz lamę od razu, ja idę po macy sobie pozbierać.
Ja ma sobie No. Dobra, to grzyby.
Dobra, mi już starczy, mam 500 drewna.
A ja najpierw biorę właśnie grzyby.
Ochraniamy lamę challenge. <laughs>
O kurde, ale kozak.
Zostawiamy ją?
Nie, ja bym ją wziął, bo ja tam.
Niech żyje. Jak chcesz. Nie no, może jak chcesz, to sobie weź.
Czekaj, ja mogę otworzyć, bo ja chcę zrobić zadanie.
Otwieramy. Czekaj. Ja.
Chcę zrobić zadanie, chcę zrobić zadanie.
To strzelasz, patusie.
A to paty sobie strzela.
No, strzela, haha.
Grzyb, grzyb, grzyb.
Myślał.
Patrz, grzyb, grzyb tam jest.
Gościu tam jest, no, na górce. Ja pierdzielę, na drzewie, żem wylądował. Tu jest gościu, chodź, chodź, chodź.
Którego pomoże
Dobra, w krzaku. Ja pierdzielę!
Nie, dostałem snajpę. Rzuciłbyś mi dużą?
Ej, widzę ich. No jaka buła! Co jest?
Ci też.
No. Skąd wiedział, że ja tu jestem? Jak mnie jeszcze nawet było. Ej, ale skąd wiedział, że ja tu jestem? Co jest? Ej, w ogóle co? Możesz mnie odrodzić? Ej, ale fajne miejsce do odrodzenia, ale jest strefy nie.
Ale nie mam jak cię odrodzić, bo nie mam.
Robisz. Niech. Aha, bo przelewili moją bazę, co nie?
Są chłopy.
Gdyby mi nie strzelił buły, co nie? Tam jeszcze jest typo, uważaj. Jaki? O. Dostał, dostał. Pa, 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 pa. Dlatego, ten jest w boksie, uważaj. Ten chłop w boksie, dwóch. Dobrze. O, no już fajnie, dobrze.
No fajnie, spami we mnie.
Jest! Dajesz, podjeżdżasz go. On jest na low. A nie, ciekawe właśnie jakie on ma broń. Pier.
No kocham go naprawdę.
O. Patrz, patrz, tutaj się wychyla. Ale tam się wychyla w boksie.
Gdzie?
Ten, którego objęłeś. O, pa, pa, pa. Patrz na to. 10 osób.
Na dole są. O ja pierdzielę.
O kurde. Aha. Co to było?
No to jest ta nowa moc.
Jakby się teleportował do miejsca i byś wrócił z powrotem.
To jest ta nowa moc.
No. O. 9 osób. Możesz go zaspamić. Chyba super moc wyciągnął Qsenoxa.
Co ja robię, ale jestem gównem. Ja pier...
Coś to?
Dobra, widzowie, dziękuję wam za oglądanie. No, a może nie jest zbyt dobre miejsce, no ale top 5. Jeśli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę i subika z dzwoneczkiem.
No, i to tyle. No i siema.
No i nara.
No.